Jestem tu dziś, aby odebrać nowe auto D S cztery Crossback. Wygrałam go na weekend. Pierwszy raz grałam i pierwszy raz wygrałam, dlatego bardzo się z tego cieszę. Świetny design auta, detale w wykończeniu, świetne materiały. To są trzy najważniejsze cechy tego auta. D S cztery Crossback pasuje do mnie, ponieważ jest dynamiczny, ma fajny design, fajny styl. Jestem pod wrażeniem wykończeń w środku auta. Są one bardzo prestiżowe, bardzo wygodne. Jednocześnie każdy detal został bardzo przemyślany. Świetnie się w nim czuję. Bardzo chętnie pojedę na spotkanie lub na, e, kolację z moim narzeczonym w najbliższy weekend.